Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu dodamy sobie takie ikonki zamiast menu. Generalnie tutaj będę chciał to zamienić na naszej stronie, po prostu tutaj ten przerzutnik, ten przełącznik, czyli będą to w formie powiedzmy jakichś takich prostych ikonek. Natomiast jeszcze powracając tutaj do language, chciałem tutaj pokazać Wam, że jeszcze możecie w taki sposób sobie tutaj edytować, po prostu edit. Czyli możecie to wszystko nadpisywać, co tutaj żeśmy dodawali na przykład, czyli nie ma tego jakiegoś tam większego problemu. Czyli w taki sposób właśnie można sobie tutaj bardzo prosto to edytować. Czyli każdy z tych plików możecie sobie tutaj równie dobrze z powrotem edytować. Czyli jest to bardzo szybki sposób. Czyli dobrze, to pokazałem jeszcze tutaj ten profil i tu jest również ten szybki przełącznik, bardziej szybszy chyba niż tamten. Można tutaj users, jak i tutaj profile i tutaj też jest language Polish, English. Ja mam teraz na English. No i dobrze, przejdźmy dalej, czyli dodajmy sobie te ikonki. Wpierw dodamy sobie setup templates add new. Będzie to opcje options. Options page, add template. Nie musi być żadnego pliku PHP, czyli to jest taki szablon opcji. Dodamy sobie dwa pola. Będzie to img pl, type images, label img pl. Nawet może być to samo. Zasejwujmy. Tutaj dodajmy sobie, że jeden, tylko jeden obrazek chcę, nie chcę więcej, tylko limit 1. Nie potrzebuję więcej. Tutaj damy sobie actions, na pewno będzie to options page. Zasejwujmy. After title, submit. Dodajmy sobie jeszcze jedną duplikatę cloned field IMGEN oraz zasejwujmy, czyli to będą te ikonki naszych obrazków. A niech będzie nawet tak samo. Później mogę to sobie zmienić, jeśli będę chciał. Tutaj musimy jednak dodać sobie akcję, będzie to options. Zasejwujmy. Przejdźmy do Pages, dodajmy tą nową stronę, new.
No i tu będzie options, a niech będzie nawet opcje. Oraz zasejwujmy. Teraz sobie weźmy jakieś te pliki, które wybrałem, czyli mamy już te obrazki IMGPL, IMGN, czyli to było Polish, czyli to jest ta miniaturka, powiedzmy PNG, IMGN, English oraz otwórz. Opublikujmy. Teraz dodajmy sobie tą stronę generalnie w opcjach, czyli tutaj w naszym edytorze w pliku init sobie dodam po prostu options, czyli dolar options to się równa dolar pages get. No i tu będzie opcje, czyli zobaczmy, bez tego przedrostka PL, EN, tego nie potrzebujemy, settings, opcje, tylko to bierzemy opcję. Czyli dobrze, to możemy sobie zostawić. Następnie przejdziemy do, skopiujmy sobie options do main. Zobaczmy, czy to w ogóle gdzieś tu działa. Może tu pod UL dajmy sobie H1, PHP echo options img pl, na przykład URL. No i dobrze, zobaczymy, czy to w ogóle zadziała, czy coś mi się tutaj wyświetli. No, widzimy, że jest logo pol.png oraz damy sobie en. Odświeżymy i widzimy, że eng również działa. Czyli dobrze, jeśli to działa, to możemy sobie tutaj spróbować w tym switcherze naszym podmienić po prostu tutaj. Zobaczcie, że tu jest jeszcze hreflang i on nam tutaj zwraca generalnie, że dodajmy sobie H1. On po prostu zwraca te przedrostki, czyli PL, EN. Tak widzimy PL, EN, czyli to jest hreflang. No i teraz sobie damy taką instrukcję if, po prostu tutaj if hreflang się równa na przykład PL.
Damy jeszcze jedno hreflang równa się EN, czyli English, czyli to jest ten dla angielskiego ten przedrostek. No i teraz tutaj możemy sobie generalnie to wszystko, nie będę chciał title wykorzystywać, tutaj będzie img src, czyli to na pewno zmienię. Czyli dodajmy sobie gdzieś tu na razie dam img, ponieważ tam w PHP mi za dobrze nie wyskoczy, będę musiał to pisać ręcznie. Po prostu teraz mogę sobie dać tu oraz tu. No i dodajmy sobie options img en, na przykład URL. Tutaj damy jakiś nawias klamrowy, żeby to było lepiej widoczne. Tam oczywiście zmienię. Tutaj damy sobie PL. Czyli w taki prosty sposób można sobie te ikonki dodać. Zaraz zobaczymy, czy to jest wszystko ok. No coś tu powinno się już pokazać chyba. Tak jak widzimy, trochę wielkie te ikonki. Jednakże już działają. Czyli widzimy, że przechodzimy do angielskiej, do polskiej. Dajmy sobie jakiś white, trochę mniejszy. A na przykład na 40. Może niech będzie na 50. One chyba są różnej wielkości, to tutaj będę musiał trochę na pewno zmienić. Czyli widzimy, że w taki prosty sposób możemy sobie stworzyć tutaj jakiś przełącznik. Ten H1 tutaj gdzieś on był, czyli go usuwam, już mi nie jest potrzebny. To w ogóle mogę gdzieś go tutaj przerzucić, może gdzieś tutaj. Tutaj jest jeszcze klasa languages. Generalnie on tutaj będzie gdzieś uciekał jakoś dziwnie na pewno. Czyli możemy sobie dać nawet na tą chwilę. Oczywiście ja nie będę tutaj tego tak jakoś tam edytował. Czyli tutaj sobie gdzieś dam tam style i dam na tą chwilę float. O, nawet mi się pokazało. Dobra, niech będzie tak. Może coś tu zmieni się. O, także widzimy, na tą chwilę niech tak zostanie. Oczywiście możecie to sobie zmieniać, upiększać jak chcecie, jednakże ten przełącznik już w pełni tutaj działa. Możecie sobie dodać nawet jakieś alty tam, czyli alt to się równa.
Oczywiście musicie tą deskrypcję dać. Musicie tą deskrypcję dać tam do obrazka. Czyli musimy tutaj w opcjach wyedytować. Czyli tą deskrypcję gdzieś tutaj. Polska flaga. Chyba będzie dobrze. I zobaczmy ten English. Oczywiście tutaj też trzeba by to zmieniać. Tam też mogłem zmienić. Tak samo tutaj mogłem zmienić oczywiście. No i teraz powinno już być wszystko ok. CTR plus U. Zobaczmy, gdzie to w ogóle jest. Hreflang tam się zgadza, Alt Polish Flags. Czyli widzimy, że to wszystko tutaj działa. Czyli dobrze, tutaj nie będę już więcej chyba nic dodawał. Generalnie myślę, że dosyć wyczerpująco żeśmy to zrobili. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu myślę, że to będzie wszystko i zapraszam na następne.